Trenerze, za niedługo rozpocznie się okres przygotowawczy do nowego sezonu. Jak wygląda plan tych przygotowań? Od kiedy okres suchy, od kiedy na lodzie? No i jak z urlopami dla zawodników?
No, według planu spotykamy się 7 maja o 9:30. Rozpoczynamy przygotowanie na sucho, bez lodu. Potrwa to do 29 czerwca. Potem rozjeżdżamy się na 3 tygodnie i według planu spotykamy się 22 albo 3 lipca, teraz tak nie pamiętam według kalendarza. No i mamy zapewnienia, że w tych okolicach, czyli 22, 24 będzie przygotowany lód, także myślę, że wejdziemy na lód i rozpoczynamy już przygotowania na lodzie do sezonu.
Jak wygląda sprawa, jeżeli chodzi o kadrę zespołu, bo kibice poznali wstępną listę zawodników, którzy będą reprezentować Zagłębie w przyszłym sezonie. Wiadomo, są już wolne miejsca. Czy do prezesa powędrowała lista tutaj od was, od sztabu szkoleniowego, jeżeli chodzi o zawodników, których chcielibyście pozyskać? Jesteście już po jakichś rozmowach? Jak to wszystko wygląda?
Znaczy wiele rozmów jest jeszcze, tak powiem, w trakcie. Prezes ma mniej więcej, dopasowywaliśmy gdzieś tam, tak mówię, zawodników do naszych możliwości finansowych i trener ma tą listę, jaką byśmy mogli, że tak powiem, tą drużynę zorganizować na następny sezon, ale na razie nie mamy jakichś jeszcze konkretów. Z tego co wiem, no to jest dogadany w miarę, tak mówię, Władek Luka z Łukaszem Kulikiem już jest w miarę dogadany. Mamy podpisany prawdopodobnie kontrakt już jest z bramkarzem, z Łukaszem Elżbieciakiem. No reszty nazwisk na razie, tak mówię, nie rozmawiamy, bo nie ma nic pewnego. Są jakieś przymiarki, ale na razie nie ma co zdradzać nazwisk, nie ma się co, tak mówię, zdradzać przed innymi klubami. Tych zawodników nie jest tak dużo i myślę, że zawodnicy też nie lubią, jak się tam pokazują jakieś niepotrzebne wiadomości, kiedy nie ma nic konkretnego. Jak będziemy kogoś mieli i będzie podpisane, no to wtedy myślę, że będziemy mogli mówić. Przymiarki, tak mówię, są robione. Na pewno chcemy, żeby ta drużyna nie była słabsza niż w tym sezonie, a może troszkę, żeby była silniejsza, no to na pewno jest ten cel znowu przy budowaniu drużyny. No.
Do klubu wraca, do Zagłębia ponownie Władimir Luka. Czy tutaj sztab szkoleniowy był za powrotem tego zawodnika, czy po prostu Władek sam tutaj zaproponował, że chciałby wrócić do Sosnowca i chciałby być częścią tej drużyny?
Nie, to gdzieś tam inwencja na pewno wyszła wcześniej niż gdzieś w ogóle myśleliśmy o budowaniu, już mieliśmy sygnały, że Władek chce przyjść, dlatego od razu, jak to mówię, kuj żelazo póki gorąco, od razu prezes za naszą akceptacją oczywiście rozmawiał z Władkiem, ustalili warunki i także myślę, wszystko jest na dobrej drodze, żeby tutaj był. Myślę, że on tutaj lubi grać, publiczność go lubi, strzela bramki, no taki zawodnik jest potrzebny w każdej drużynie, a szczególnie u nas.
Mówiło się też o Tedim Dakoście, o braciach Kozłowskich, o tym, że tutaj mogliby wrócić do Sosnowca. Czy były jakieś rozmowy z tymi zawodnikami, bo w mediach krążą różne informacje. Jeżeli były, to czy będą dalej, czy już po prostu definitywnie stwierdziliście, że ci zawodnicy nie przychodzą i skupiacie się na innych zawodnikach?
No na pewno z Tedim tam rozmów, myślę, że jakiś prezes z nim rozmawia tak wstępnie, ale myślę, że tam jakieś, myślę, że ten kontrakt raczej jaki ma Teddy i przebicie oferty gdzieś tam GKS Tychy nie wchodzi w ogóle w rachubę. Rozmawialiśmy też z Tomkiem i z Marcinem Kozłowskimi, ale myślę, że ich też finansowe gdzieś żądania myślę, że przekraczają, myślę, że nasze też możliwości skromne klubu i tak mówię, no musimy gdzieś szukać tego kompromisu między umiejętnościami zawodnika a finansami i pewnych rzeczy, no nie mamy tych pieniędzy i nie możemy brać po prostu kontraktów z kosmosu. Myślę, nie wiem, czy negocjacje trwają jeszcze, myślę, że prezes coś tam jeszcze negocjuje, ale myślę, że to jest dalej niż bliżej z nimi. No. Ale tam, gdzie rozmowy były, nie wiem, jak się to zakończy. Nie mam jeszcze gdzieś tam definitywnego powiedziane, że nie, że ich nie będzie, no ale tak mówię, zobaczymy, jak to się wyklaruje. Myślę, na pewno w tym sytuacji jakiś skład już taki na 80%. No.
Dobre wieści napływają z klubu. Część zaległych wypłat wpłynęła na konto zawodników. Kolejna część ma dotrzeć do końca tygodnia. Czy daje się odczuć tą poprawę tego nastroju, tego komfortu psychicznego w szatni, bo dzisiaj mieliście trening. Jak to wyglądało? Humory dopisują?
Nie, to nam, no, tak mówię, ten trening na razie jest taki okres, że przychodzi, nie ma, chłopcy nie mają kontraktów ważnych, większość nie ma ważnych w kwietniu, dopiero zaczną od maja mieć, obowiązywać kontrakty, chodzą indywidualnie. Myślę, że na pewno, żeby była ta jakaś wiarygodność tego naszego klubu, no to spłacanie tych zaległości, żeby wyjść na tą prostą i żeby w tym maju mieć praktycznie być bez żadnego poślizgu płacowego, no to jest taka podstawa, też prezes o tym dobrze wie, to jest gdzieś tam w jego strategii budowania tej drużyny na sezon, to jest taki też priorytet, żeby zaczynając gdzieś w tym maju być praktycznie na czysto, ewentualnie jakieś tam minimalne długi, bo jeżeli to jest tam 100 tysięcy, no to to nie jest jakiś tam aż taki wielki dług, który się nie da gdzieś tam zaraz uregulować. I to podstawa to jest ta wiarygodność klubu, że zawodnicy po prostu wiedzą, że jest tutaj stabilnie i wtedy można ich też przyciągnąć do naszego klubu i zapewnić im jakiś tam spokojny byt.